Wielki Piątek to jest krzyż. W pewnym sensie jedyny dzień, w którym jakby liturgia zamilkła. No może nie do końca, właściwie Wielka Sobota jest tym dniem milczenia, ale krzyż to zamilknięcie i skłonięcie się przed tajemnicą. Przede wszystkim po wejściu celebransa wszyscy uczestniczący w wielkopiątkowym nabożeństwie słuchają z uwagą męki Pańskiej. Co roku powtarza się Męka Pańska według świętego Jana. Niezwykły tekst. Tekst, jak zawsze u Jana, głęboko mistyczny, a jednocześnie tak nieprawdopodobnie trzeźwy, że mógłby być chyba podręcznikiem dla politologów. Jak robić taką aferę, żeby z popularnego proroka zrobić zbrodniarza. Jaki jest mechanizm ludzkiej niegodziwości. Nie pozostaje nic innego, jak tylko uświadomiwszy samemu sobie, co się stało, prosić o zmiłowanie. To piękna modlitwa wielkopiątkowa, gdzie Kościół modli się już nie tylko za siebie. Wierni nie modlą się tylko za siebie, ale za wszystkich, za cały świat. I za tych, którzy nie mogli się jeszcze, czy nie chcą spotkać z Chrystusem, żeby zobaczyli, jaka to jest miłość. Ta miłość, którą będziemy czcili w adoracji krzyża. Dla mnie osobiście to jeden z najbardziej przejmujących momentów całej liturgii. Nosi się krzyż, który jest zakryty fioletową szatą. To już kilka dni przed Wielkim Tygodniem się dzieje. To znak tego, że właściwie niegodni jesteśmy spojrzeć w twarz Zbawicielowi. Ten krzyż jest odsłaniany, rany jego są odsłaniane po kolei i piękny śpiew, w którym jest jakby cała historia ludzkości w języku greckim, łacińskim, polskim. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, Hagios ho Theos, Hagios ho Ischiros. Święty Sanctus, Sanctus, święty. Nie klękamy przed śmiercią, klękamy przed miłością. Miłością bezbronną, ale wierzymy, że w tej bezbronnej miłości objawia się święty, nieśmiertelny, święty, mocny.
Odprowadzamy do grobu, w ciszę, w ciszę trwania, w innym wymiarze. W wyznaniu wiary mówimy: zstąpił do piekieł. Cóż to znaczy? Na pewno do dna piekieł ludzkiego nieszczęścia, ludzkiej niedoli. Pozostaje nam cisza. Bolesna cisza, ale naznaczona oczekiwaniem bardziej niż rozpaczą.